Witajcie, kochani. Bardzo się cieszę, że jesteście. Super, że chcecie mnie oglądać. Chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie polubienia, za wiadomości, kochani, za udostępnienia, za subskrypcje. Jestem ogromnie Wam wdzięczna. Robię to dla Was, dla siebie również, ale bardzo, bardzo wielkie dzięki w Waszą stronę. Moi drodzy, robimy sobie czytanko. Zasłona zostaje podniesiona. Tarot odsłania. Zobaczymy sobie, co takiego chce tarot odsłonić, co takiego jest za tą zasłoną. Może dla Was będzie to, dla niektórych z Was będzie to bardzo istotna kwestia. Zrobimy sobie takie czytanie. Pamiętajcie, kochani, że każde czytanie jest inne. Energie mogą być podobne, ale nigdy nie będą takie same. Oczywiście jest to czytanie ogólne, więc bierzcie ze sobą tylko to, co potrzebujecie. Nie dopasowujcie tego na siłę, bo to czytanie nie będzie rezonowało z każdym. Ono nie będzie rezonowało z każdym, ono nie będzie dla każdego, może być dla wszystkich, może być dla jednej osoby. Może ktoś z Was po prostu potrzebuje usłyszeć pewne rzeczy. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Kochani, jeśli potrzebujecie czytania prywatnego, pod filmem umieszczę mojego maila, na który możecie się ze mną kontaktować. W czytaniu prywatnym skupiamy się całkowicie na Was, całkowicie na Waszym życiu, na tym, co było, co jest, co ewentualnie może nastąpić. Także jak potrzebujecie, to piszcie. Dobrze, kochani, no to popatrzymy sobie w takim bądź razie, co się kryje za tą zasłoną, co tutaj energie chcą pokazać, co jest za zasłoną ukryte, co ma być pokazane. Kochani, bardzo mocno skrywacie. Skrywacie to, że za kimś tęsknicie. Bardzo mocno tęsknicie za kimś lub za czymś, co było w waszym życiu. Może, kochani, być tak, że jeżeli tęsknicie za osobą, to tej osoby niestety, ale już nie ma na tym świecie. Bardzo jest duża tęsknota. Nie umiecie sobie wręcz poradzić z pewnymi kwestiami. Nie umiecie sobie poukładać pewnych rzeczy, ale zdajecie sobie sprawę z tego, że należałoby pewne rzeczy zamknąć. I kochani, tutaj karty pokazują, żeby nie trzymać się tak bardzo przeszłości, skupić się na tym, co mamy tu i teraz, moi drodzy. To bardzo mam wrażenie, że bardzo to przykrywacie, to jest tylko wasze. Chodzi o to, żeby się nikt o tym tak za bardzo nie dowiedział, bo to jest wasze. Tak jakby to była taka wasza tajemnica. Pod tą zasłoną kryje się bardzo duża tęsknota, moi drodzy. Bardzo mocno trzymacie się przeszłości, która już się wydarzyła. Rzeczy, które już się wydarzyły w waszym życiu, one miały dla was ogromne znaczenie. Osoba lub sytuacja, do której tak bardzo wracacie i której tak bardzo się trzymacie, miała dla was bardzo duże znaczenie. Ale kochani, żeby móc ruszyć do przodu z czymkolwiek w waszym życiu, należałoby tutaj zrobić porządek z tą kwestią. Należałoby zamknąć pewien etap waszego życia, bo kochani, to już było. Pewnych rzeczy niestety, ale nie jesteśmy w stanie cofnąć. Nie jesteśmy w stanie zmienić. To, co już się wydarzyło, to się wydarzyło. Należałoby to zamknąć małymi krokami, bo od razu nie poradzicie sobie z tym. Małymi krokami, kochani, wy wiecie, zdajecie sobie doskonale z tego sprawę, że musicie zrobić z tym porządek, bo to was blokuje. Nie pozwala wam iść dalej. Zatrzymuje was w pewnym miejscu i nie puszcza dalej. Należałoby, kochani, tutaj zwrócić na to bardzo dużą uwagę. Ja myślę, że wy sobie pięknie dacie z tym radę. Ale to będzie proces. To nie będzie od razu. To będzie, kochani, małymi krokami. Bo to, co się wydarzyło w waszym życiu, miało bardzo duży na was wpływ i było dla was bardzo ważne. Należałoby, kochani, zwrócić na to uwagę i zrobić z tym porządek. To już jest, kochani, ten czas, to jest ten czas, w którym zdajecie sobie sprawę z tego, że czas się tym zająć, że to jest ta chwila, w której powinniście zwrócić na to uwagę. Dobrze, zobaczymy sobie, czego ta sytuacja dotyczy.
To może być, kochani, związane, możecie, część z Was nawet bardzo mocno może trzymać się finansów, moi drodzy. Lub może być tak, że wpadliście na genialny pomysł związany z Waszą kwestią zawodową i bardzo mocno to trzymacie w sobie, bardzo mocno się tego trzymacie, tak żeby się na razie nikt o tym nie dowiedział. To jest taka Wasza tajemnica, moi drodzy. To jest Wasz taki sekret, który trzymacie tylko dla siebie i w odpowiednim dla Was momencie Wy z tym wyjdziecie. Ale mam wrażenie, że to jeszcze nie jest ten moment, dlatego tak bardzo to trzymacie w sobie. To jest związane z kwestią zawodową, z kwestią finansową. Tu jest jakiś nowy pomysł na wasze życie, ale nikomu na razie o tym jeszcze nie mówicie. Trzymacie to dla siebie. W tej kwestii może Wam bardzo mocno pomóc jakaś osoba, która jest doświadczona w tej dziedzinie. To jest człowiek bardzo przedsiębiorczy, to jest człowiek, który wie, jak się zarabia duże pieniądze. Wiecie, o czym mówię. To jest człowiek, który czegokolwiek się nie dotknie, przeradza to w pieniądz. Z bardzo dużą wiedzą, z bardzo dużym doświadczeniem. Tutaj może Wam udzielić bardzo fajnych wskazówek, które będą dla Was istotne na Waszej nowej drodze zawodowej. Ale tutaj też jest jakaś tajemnica przed Wami ukrywana. Ktoś coś przed Wami ukrywa, moi drodzy. Ktoś Wam czegoś nie mówi. Tutaj są jakieś, tu mogą również być, kochani, lęki, tu mogą być również, tu może być obawa, niepokój związany z jakąś sytuacją w Waszym życiu. Może ta tęsknota za tym, co było, sprawia w Was, wprowadza w Was w stan lękowy, w stan obaw, w stan depresyjny. Może też tak, kochani, być, ale też może być tak, że jakaś tajemnica jest przed Wami ukrywana. Ktoś Wam czegoś nie mówi. Odczuliście bardzo dużą stratę w Waszym życiu. Mam wrażenie, że wydarzyło się bardzo coś takiego traumatycznego w Waszym życiu i to spowodowało właśnie, że posypało się też wszystko to, to, co było dla Was taką opoką. Dla części z Was, kochani, tutaj widzę zburzenie tego, co sobie budowaliście.
W danym momencie jakaś informacja wyszła na jaw, kochani. Ta tajemnica, ona się wylała po prostu. Ona ujrzała światło dzienne i to spowodowało, że wy poczuliście ogromny żal do kogoś. Ogromny żal, że nie byliście informowani o pewnych rzeczach. I w momencie ujawnienia tych rzeczy doznaliście takiego jakby szoku i w tym momencie zawaliło wam się wszystko to, co myśleliście, że jest dla was ostoją. Tutaj jest też duża utrata zaufania dla kogoś, w stosunku do kogoś. Macie wrażenie, że ta osoba was zdominowała. Macie wrażenie, że ta osoba wami sterowała. I w tym momencie wyjawienia tego czegoś, to może być tak, że wy się czegoś dowiedzieliście od osób przypadkowych lub może być tak, że ta osoba sama się przyznała do pewnych kwestii, tak? I w tym momencie na tą chwilę wam się wydaje, że posypało się życie. Ale czy faktycznie, kochani, jest tak? Czy to jest chwilowa taka sytuacja, gdzie wam się tak wydaje? Wsparciem będą, kochani, znajomi. Wsparciem będą osoby z bliskiego waszego otoczenia. Tutaj ktoś wyciągnie do was pomocną dłoń i w momencie, kochani, kiedy wy zdacie sobie sprawę z powagi tego, co się wydarzyło, to puści. To puści i ta ciężkość będzie odchodzić z waszego życia, bo na tą chwilę czujecie po prostu ogromną stratę, ogromny brak sensu dalszej egzystencji nawet, bym powiedziała. Utrata wartości jako człowiek. Coś takiego tutaj wyjdzie na jaw, co spowoduje, że będziecie mieli wrażenie, że posypie wam się życie, że zawali wam się, usunie wam się grunt spod nóg. Wsparciem będą bardzo mocno wasi kochani, wasze bliskie otoczenie, wasi przyjaciele, wasza rodzina. Ktoś wyciągnie do was bardzo pomocną dłoń. Nie odpychajcie tego, moi drodzy. I ta ciężkość, kochani, będzie stopniowo usuwała się z waszego życia. Poczujecie komfort. Z biegiem czasu, małymi krokami będzie się to wycofywało z waszego życia. Będzie odchodziło.
Zastanawiacie się, kochani, nad czymś bardzo mocno. Tak jakbyście z biegiem czasu zaakceptowali tę sytuację. Trudno, stało się, czasu nie cofnę, puszczam to. Puszczam to, bo nie mam na to wpływu. I w tym momencie, kochani, wszystko będzie się wycofywało. To, co złe, to, co negatywne z waszego życia. Jeszcze będziecie szczęśliwi, jeszcze będziecie się cieszyć waszym życiem. Odnajdziecie siebie na nowo, odnajdziecie w sobie to szczęście, mimo tych ciężkich chwil, które część z was przechodzi. To jest jeszcze ukryte, kochani, mam wrażenie. Albo już niektórzy z was dowiedzieli się o pewnych rzeczach. Stąd właśnie ta zasłona zostaje podniesiona i odkrywa to, co było gdzieś bardzo mocno skrywane. Życzę Wam, kochani, wszystkiego, co najlepsze. Rozwiązanie bardzo pozytywnych, rozwiązanie sytuacji w pozytywnym dla Was sensie, moi drodzy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.